I'm not sure where I'll be.
Man, some heavy hitters just rolled into town. I heard they got fat stack.
No thanks. Sounds like trouble.
Yeah, man. You never know who's really behind all that. Especially with these outlaw dudes tearing up the streets, man. Could be anybody.
Even our new friend here. Or Spike's man crush, Magnus. <laughs>
Hey, don't be kidding about that. Wrong person hears and we're all on the hook.
All right, let me tell you about Magnus, right? He ain't just...
Yeah, don't. We've all heard it a thousand times.
So, who's in for the Longhorn?
Who ain't? How about I give you a head start, Spike, so you can practice?
Mm, suck it.
What? See y'all there.
Cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Need for Speeda. No i tak, zaczynamy od krótkiej rozmowy, więc powinniśmy się wybrać właśnie gdzie? Do Longhorn, bo tam się wszyscy z nasi znajomi spotykają, ale może się zatrzymam. Tak, bo ta gra jak wchodzi się w menu, to się nie zatrzymuje. Samochód. Więc tam powinniśmy się wybrać, a Longhorn jest tutaj, moi drodzy. Prawdopodobnie czeka nas jeszcze mm, cutscenka, ponieważ kiedy właśnie są takie jakieś miejsca nietypowe, no to wtedy pojawiają nam się cutscenki, no i tam wtedy powinniśmy się wybrać. Więc zróbmy to, no i tam się przeteleportujmy. Zobaczmy, co nas czeka w tym Longhorn i co tak naprawdę panowie będą mieli nam, panowie i panie, do zaprezentowania, bo będzie prawdopodobnie Amy i jeszcze Robin. Więc zobaczmy, co nas czeka w Longhorn.
Insane. <laughs> Yo, my man. You good? Mm. Let me tell you something about Magnus Walker, right? So the guy, he falls in love with his first Porsche when he was like ten years old, right? And now, now he has this bunch of amazing Porsches, man. He set a new style. He even owns his own goddamn bridge. Yeah. See, that could be us, bro. Spike Bridge. Damn, I like the sound of that. <laughs> See, Magnus, he knows Ventura Bay like the back of his hand. You know, he runs this place because he knows the spot so well. It's second nature to him, man. It's effortless. That's all we gotta do, bro. It's cake, man. We learn the spots, know the players, respect the game. You feel me? Mm.
Wow, you're getting the full service tonight. Whatever you do, don't ask him about Magnus Walker.
Too late. I'm just getting started, baby. We wanna get to Magnus, we gotta show him we're worthy. And we smash that legendary run of his, and they'll have to come back at us. Yo, surf's up. Who's coming with?
Take care of him.
Let it go, Robin.
I know.
Yo, man, I gotta get out of the city. Cops are all over me for some reason.
Hey, you guys there?
Yeah, I was just saying I'm thinking of heading up to El Rey. Shred some toge or something.
Hmm, that sounds all right.
You wanna join?
Yeah, why not? I can use a break. When you headed up?
Uh, soon.
Okay, well, let me tie a few things off here.
Cool. See you up there.
Yeah, see ya.
Okay, dude, look. The cops are angry about something, so you should head up to El Rey, too. We'll be able to drift in peace up there. All right. Later, bro.
No i Manu znowu ma problemy z policjantami, ponieważ wybiera się do El Rey, żeby driftować w spokoju. My natomiast mamy chyba inne plany, jak na ten moment. Mm. Mamy już dwadzieścia tysięcy, coś można z tym pokombinować, więc jeżeli się domyślacie, skoczymy do garażu i tym razem pokażę wam na odcinku tuning tego Nissana, co tam się zmienia, jak to wygląda i co będziemy tam robić. Tak, może w końcu się tego doczekacie, żeby zobaczyć, jak wygląda tuning w tej grze już taki e, z prawdziwego zdarzenia. Więc Nissanie, chodź tutaj i będziemy ciebie tuningować. Co tutaj możemy zrobić i co tutaj możemy pozmieniać? Oczywiście zaczniemy od osiągów. Mm, filtr powietrza już mam, więc on nam tutaj nie będzie potrzebny. Zamontowałem prawie że najlepszy, kolejny jest do dwudziestego czwartego poziomu, więc będzie on jeszcze troszeczkę lepszy. Zobaczcie, on już ma prawie tutaj trzysta pięćdziesiąt koni. Więc jak go ulepszymy, będzie moc. A układ chłodzący będziemy mogli zamontować lepszy na pewno i też nam to podbija wszystkie statystyki, które tutaj widzicie, bo na przykład na standardowym układzie chłodzącym mamy cztery sześćdziesiąt sześć do setki, no i prędkość maksymalną troszeczkę niższą, a tutaj mamy cztery pięćdziesiąt sześć do setki, więc tak naprawdę na samym układzie chłodzącym schodzi nam dziesięć sekund, co jest dobrym wynikiem, no ale sporo to wszystko kosztuje, jak musicie zobaczyć, no bo jedna taka część kosztuje już troszeczkę więcej. Tutaj musimy po-, przejechać trochę dodatkowych misji od Amy, żeby odblokować sobie te części, a więc pewnie w przyszłości nam się odblokują. Na razie mamy tylko podrasowany kolektor dolotowy. Prawdopodobnie Amy też nam to robi, dlatego musimy przejechać trochę tych misji. Układ paliwowy, który na pewno nam się przyda. O, tutaj prawie, że no, brakuje nam jednego poziomu, żeby mieć ten najlepszy układ dolotowy, układ paliwowy, układ do ładowania. Też nam się przyda, żebyśmy mogli go sobie tutaj kupić. Uuu, ale ich tutaj jest.
No dobrze. Co możemy sobie tutaj wybrać? Co nam się na pewno przyda, bo tutaj mamy już kilka z tych wersji P. A... Chyba ten jest tak naprawdę najlepszy. A, bo to jest kompresor, a tutaj mamy turbosprężarki. Chyba wezmę na, raz, na razie sobie ten kompresor. Chociaż on ma wtedy mniejszą, ma lepsze przyspieszenie, ale ma gorszą prędkość maksymalną, a ten ma lepszą prędkość maksymalną. Tak, bo już tutaj zaczynam się zagłębiać w to, co się dzieje na górze i jak zobaczycie, to na przykład tutaj jest troszeczkę mniejsza moc silnika, tutaj jest troszeczkę większa moc silnika, ale ten jest znowu... Yy, ten w ogóle jest taki troszeczkę... Nie wiem, dlaczego chciałoby się go wybrać, tak naprawdę. Te są szybsze. Mają większy moment obrotowy, to weźmiemy, kupimy ten, ale kosztuje aż jedenaście tysięcy i zostajemy tylko z trzema. Uff, szybko ta kasa schodzi. Tysiąc kolejny na elektrykę. Mm, myślałem, żeby coś jeszcze w bloku silnika zrobić. Możemy sobie odebrać lepszy blok silnika i chyba to zrobię. Dla tego samochodu na pewno się przyda. Eee, układ rozrządu starczy nam. Nie starczy nam na najlepszy, ale chociaż starczy nam na ten. Chociaż, czy tak naprawdę ja tego chcę? Nie, na razie to zrobimy i zobaczcie, że już mamy pięćset dwadzieścia pięć koni. No i tym samochodem już na pewno można się ścigać. trzysta trzydzieści, e, czy nie, przepraszam. trzy sekundy i trzydzieści dziewięć sekund do setki. To już jest dobry wynik. Mam mało kasy, żeby zrobić coś tutaj jeszcze z wyglądem. Hmm, czy stać mnie na jakiś tylny zderzak? Jest tylko jeden tylny zderzak do Nissana. I on tak naprawdę niewiele nam tutaj zmienia. Zmienia nam tylko nakładki. Ale myślę, że możemy go kupić, że, żeby zawsze on troszeczkę lepiej wyglądał. Na razie wydech też jest zablokowany. E, dyfuzor będziemy mogli sobie kupić. I dobrze. Czy będzie stać mnie jeszcze na jakieś inne felgi? Ha, nie będzie mnie stać nawet na felgi, ponieważ same felgi kosztują dziewięćset albo tysiąc, a ja tyle kasy nie mam. Więc na razie zostanę z oryginalnymi felgami i bez malowania. Chociaż jeszcze zobaczę sobie. Mm. Na razie może sobie tym pojadę. Chociaż tak naprawdę, czy możemy ten winyl edytować? Możemy go sobie zedytować. Więc ja bym zmienił z żółtego na przykład na Dałbym mu może zielony kolor. Chociaż nie, chociaż z żółtym bardzo fajnie wyglądał. Wszelkie zmiany zostaną utracone, tak. W zielonym fajnie wyglądał, tylko że tak. Mm, zmieniłbym mu a, przód troszeczkę. Usunąłbym ten pasek, ponieważ on tutaj w ogóle nie pasuje. I od razu zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Ja na przykład e, z przodu chciałbym sobie dać pasek, tylko nie, nie chcę, żeby on był właśnie tak mm, na przodzie, tylko chciałbym, żeby on był tak właśnie, najeżdżał na grill, ponieważ to mi się zawsze bardzo podobało i, i to mi się ogólnie we wszystkich prawie samochodach podoba, że, że jest taki pasek na środku, zaraz wam pokażę, o co chodzi i wtedy będziecie wiedzieć. No bo tak ciężko czasami jest powiedzieć dokładnie, o co, o co człowiekowi chodzi, jak dopóki on tego nie pokaże. No i właśnie warto to też wam pokazać, zaprezentować i żebyście sami też wiedzieli, o co dokładnie chodzi. No bo to się jednak przydaje. A... Tylko teraz się zastanawiam, jak to zrobić, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Tutaj trochę to farba nachodzi. Wezmę go może troszeczkę skrócę. Oj, nie wiem, w którą stronę teraz się skróca. Skraca, bo jest on dosyć właśnie duży. W ogóle one się jakoś dziwnie zachowują. Jak go tak rozciągamy dosyć mocno. O, może tak. Tylko nie chcę, żeby on też na górę za bardzo wchodził. Więc ja go tutaj przesunę. O. Chociaż niby, czy można by było to tak zrobić? Nie, zrobię to tak. O, żeby to mniej więcej tak to wyglądało. Wygląda moim zdaniem w miarę e, ok. Zrobimy to jeszcze troszeczkę bardziej dokładnie, żeby on był właśnie tutaj lepiej dopasowany do tego boku i żeby wyglądał bardziej agresywnie. Właśnie tak. Możemy od razu powielić kalkomanię, jeżeli tylko... Aha, spoko. Nie powieliła się. Dobra, kalkomania powielona. Powielimy jeszcze raz. Dlatego tak się tutaj maluje. W miarę szybko. Zrobimy to tutaj też troszeczkę dokładniej, żeby było lepiej pomalowane. Widzicie, i tak się maluje właśnie samochody w nowym Need for Speedzie, gdybyście byli ciekawi, jak to wszystko wygląda. Chociaż tak naprawdę myślę, że można to zrobić lepiej. No ale nie chcę was tutaj za bardzo zanudzać. No bo właśnie też o to chodzi, żeby to nie było dla was mega nudne i chyba nikt by tego nie chciał, żeby też coś takiego było. Mm, zrobimy sobie jeszcze jedną kalkomanię tutaj z przodu. Dodamy sobie To. Wezmę to tylko troszeczkę zmniejszę. Troszeczkę. Albo może zrobię to w ten sposób. Nie wiem, gdzie to by najlepiej pasowało tak naprawdę. O, albo wiem, mam pomysł. No i jedna taka dodatkowa naklejka zawsze się przyda. <laughs> Możemy zmienić jej kolor oczywiście. E, zmienia się pewnie ta obwoluta tylko. Tak, zgadza się. Zmienia się ta obwoluta, którą tutaj widzicie. Ale biała wygląda naprawdę fajnie z tym czarnym wnętrzem. Jest nawet fajnie. To nie jest oczywiście mój design. O, widzicie, tutaj jest właśnie taka, jaką ja bym chciał. A wziąłem z tym czarnym środkiem. Mm, to nie jest oczywiście mój design, ale można go sobie tutaj obejrzeć. To jest jeden przygotowany przez twórców. Tak, potwierdzam. Kilka razy czasami trzeba nacisnąć. No i tutaj jest właśnie zrobiony idealnie taki e, tył, ale on mi się nigdy nie podoba. Więc ja wezmę sobie to, usunę, ponieważ nie lubię takich tyłów, kiedy są one tutaj mm, odróżniające się za bardzo. No i niech na razie tak będzie. Bardzo fajnie ten metaliczny, taki gładki wygląda, szczególnie te paski właśnie z boku bardzo fajnie wyglądają. E, więc ja to zrobię i zrobię to troszeczkę inaczej, ponieważ widzę, że one są w takim metalicznym kolorze. To ja wszystko im tutaj zrobię. Tak, ja chcę to edytować. Wszystko zrobię właśnie w takim metalicznym, szarym kolorze, co powinno moim zdaniem się lepiej tutaj przypasować. Mhm. Zmień kolor. Zmieniamy jasność. Mniej więcej, żeby były takie same. Potwierdzamy. Wychodzimy tutaj. Zmień. Zmień kolor. Zmieniamy jasność. Żeby to wszystko było właśnie w takim szarym, metalicznym stylu. Niby mógłbym tutaj jeszcze dodać trochę metalu, ale niech tak pozostanie, żeby to było tutaj z przodu właśnie takie gładkie, metalizujące się, jak tutaj jest właśnie. Chociaż tutaj jest właśnie więcej tej farby metalowej dołożonej, ale z przodu też to wygląda nieźle. Więc na razie takim samochodem będę się woził. Eee, zapisz zmian. Ja chcę zapisać zmiany mojej winyle, zapisujemy.
Można sobie czasami przywłaszczyć pracę ludzi. Ale żeby was nie zanudzać już tutaj tuningiem, bo Spike do nas dzwoni, to weźmiemy, opuścimy tylko garaż, a żeby on już mógł zadzwonić, jak będziemy gdzieś w drodze jechać. I żebyśmy mogli zrobić w końcu jakieś wyścigi. Możemy zrobić wyścig od Amy. Jej! A, a ja chyba zapomniałem ustawić tego samochodu na przyczepność. Ale nic chyba w jeździe nie zmieniałem takiego, zmieniałem tylko mu silnik, więc to na pewno za bardzo nie wpłynęło na to, żebyśmy nie mogli nim prowadzić tak, jakbyśmy chcieli. Spike.
Hey, yo, yo. I was thinking, right? Magnus, he ain't no Superman, right? So all we gotta do is do what he did. We run some races, we learn the streets. Only then are we gonna get in tune with him, right? I'll keep you posted.
Brawo, w końcu się czegoś nauczyłeś, że jednak nie jest jakimś super człowiekiem, tylko naprawdę i można go pokonać i można zrobić kilka rzeczy.
Yo, stranger. If you don't know who this is by now, you're dead to me. <laughs> Kidding. You gonna show up or what? Be nice if you did, so, uh, see you soon?
No właśnie, Robin chce już nas tutaj prawie że zabić. No ale myślę, że nie będzie to aż takim, aż taką ciężką zagrywką. Ale tak, żeby na dzisiaj był taki troszeczkę inny wyścig. Mamy dwa razy Spike'a, wygraj wyścig ze Spike'iem i wygraj wyścig ze Spike'iem. Dwa razy mamy wyścigi ze Spike'iem, dobrze. Żeby ten odcinek był taki troszeczkę inny niż zwykle.
What gives, man? All that work and you're gonna be a no-show? These guys don't give out invites to everyone. Think about it.
No dobrze, no pokażę się spokojnie, Amy. Ale chcę, żeby ten odcinek był taki troszeczkę inny, więc muszę poszukać policji, która gdzieś tutaj może będzie jeździć. I będę mógł ją zobaczyć na mieście, ponieważ chcę zrobić w końcu ten e, pościg, który tutaj jest dwuminutowy. Że tu jest policja? O! Komisariat policji. Halo, panowie! Gdzie jesteście? <laughs> Przed komisariatem policji nie ma policji. Szkoda. A może jak się rozbije w to auto? Nie. Jednak to też nie zadziała. Halo, panowie! Chcę z wami pościg. Czy oni naprawdę będą aż tak... Nie dadzą mi się z nimi pościgać? Znalezienie policji tutaj w tym mieście jest naprawdę trudne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Na moment obecny. Żeby znaleźć jakąś policję i się z nimi tutaj a, troszeczkę pościgać, zabawić. Oczywiście jestem w mieście, ale chyba nie w tym największym. No ale dobrze by było znaleźć policję.
Ale może jakoś policja sama się znajdzie? Może. Tak będę jeździł tutaj i krążył. Muszę porobić tutaj trochę chyba rozróbę, żeby oni się pojawili. Bo widzę, że tak to kiepsko. Żeby ktoś się mną zainteresował. Jacyś stróże prawa. A gdyby to był na przykład Manu, to myślę, że szybko moglibyśmy go tutaj znaleźć i coś by się znalazło dla niego. Jakaś policjantka czy jakieś inne rzeczy? Ach, no tak, Manu lubi się ładować w kłopoty. Ale to już jest jego tutaj kwestia. No ale dobrze, jako że nie ma policji, to musimy się zabawić z Amy. Chodź no tutaj, Amy. I zobaczymy, czy naprawdę ten wyścig będzie taki ciężki, taki trudny i różne wiele inne rzeczy będą się tutaj działy, ponieważ niby to są zawody na zaproszenie. Jazda na czas, uzyskaj najlepszy czas okrążenia na krótkim torze, przejedź jak najwięcej okrążeń przed upływem czasu. Wygrywa ten, kto uzyska najlepszy czas okrążenia. Zgadza się, zgadza się, jedziemy.
Man, listen to that growl. Let's see how she drives.
No i zobaczymy, jak chodzi, bo to jest pierwszy wyścig tym Nissanem. Wow. Tam nie wiedziałem za bardzo, w którą stronę pojechać. To było takie troszeczkę... Mm, jakby to powiedzieć? Nieznane miejsce dla mnie. Ale te samochody już naprawdę jak są na, na tą przyczepność, to one się całkowicie inaczej prowadzą od tamtych. Jeju, ale tutaj są ciasne zakręty. Jakaś totalna masakra piłą mechaniczną przy tych ciasnych zakrętach, żeby się gdzieś wyrobić. Nawet nie ma za bardzo gdzie nitra użyć, ponieważ tutaj się rozpędzę i zaraz jestem już na zakręcie. Bardzo techniczny tor. Właśnie tak jak tutaj. Trzeba uważać, żeby czegoś złego nie zrobić i nie wylądować na ścianie, ale jak widzicie, już przy tym samochodzie na grip nie ląduję na każdej ścianie, tylko już lepiej mi to wychodzi. No ale Nissan się spisuje dobrze. Naprawdę już. Nissan to jest klasa sama w sobie i trzeba ją tutaj szanować. A ja ją szanuję. Zgadza się. Uuu, za szybko chciałem to ściąć. No ale zobaczcie, czas mam poniżej trzydziestu sekund. Więc nawet nieźle.
Można oczywiście zrobić to jeszcze lepiej. No ale ja to ja. Jeszcze potrzeba troszeczkę czasu, żeby wyciągnąć z tego N F S-a jak najwięcej i żeby pokazać swoje umiejętności. O, tutaj będę kogoś dublował przy tym. Amy nawet wychodzi na to. Amy zostanie zdublowana. Sorry maleńka, ale no tak bywa. Ten świat jest brutalny. Szczególnie jeżeli podczas wyścigów się wleczysz. Tutaj już wiem, że można ten zakręt przejechać prawie że na pełnej parze. Uff. Dobra, i tutaj nitro, gaz do dechy, ponieważ tutaj jest ten kawałek prostej, hamowanie, żeby tylko się nie zderzyć z bandą. I lecimy jeszcze, ponieważ mamy nitro. Kolejne tutaj te szykany czy coś tam i lecimy pełnym pędem. Hamowanie. Tutaj można sobie pozwolić na trochę gazu i tutaj znowu gaz. Oh man, tam było blisko. Blisko było tego środka, ale chyba troszeczkę polepszyłem czas. Jak widać, można to zrobić. O i kolejny raz się udaje. Coś tam wychodzi, ale już kolejnego nie zrobię, bo zostały tylko dwie sekundy, ale i tak to wygrywam z czasem poniżej dwudziestu dziewięciu se-, poniżej trzydziestu sekund, dwadzieścia dziewięć siedemdziesiąt dwa. Dobry wyścig. Fajnie się jeździło, dobrze było, zdobyłem trochę reputacji i zdobyłem tylko za tuning. No i zaraz zadzwoni do nas Amy, proszę, od razu.
Not bad, not bad. But I am not gonna blow too much sunshine. Otherwise, you might get cocky. I gotta run, but let's catch up soon.
No właśnie, jeszcze się rozbestwię i co wtedy dopiero będzie? No bo tak, to by było jednak nie za dobre, jakbym się tutaj ze wszystkimi, e, no, tak współfalał, jeżeli można tak to powiedzieć. Eee, no i co my tutaj byśmy jeszcze chcieli zobaczyć? Chyba na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Ponieważ tak, chciałem wam pokazać pościgi, które tutaj są. A, ale no niestety <laughs> jestem w takim miejscu, że no nie ma policji w ogóle. A chciałem wam pokazać właśnie, jakby wyglądał ten pościg i chociaż co by się działo, e, przy bezprawiu troszeczkę. No ale jest pusto, totalnie pusto. Nic się nie dzieje, nie ma policji.
To miasto jest naprawdę opustoszałe przez policję. Z jednej strony to dobrze, bo można robić takie wyczyny takie jak ten, ale z drugiej strony no nie jest też to e, dobre, bo jednak wykonywanie tych misji wtedy staje się o wiele cięższe dla tego bezprawia. No i nie za bardzo chyba byśmy tego chcieli, żeby to było aż takie ciężkie. Tutaj, bo chyba tutaj trzeba wjechać? Tak. Zrobię sobie jeszcze zdjęcie na zakończenie tego odcinka, żebyście wiedzieli, co się dzieje. A ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.